Najpopularniejszy francuski zwrot konwersacyjny swoje korzenie ma w kibelku. Ça va, bo o nim mowa, to prawdziwe smalltalkowe dwa w jednym. Zarówno pytanie ça va, jak i odpowiedź ça va. Zaraz rozbierzemy ten zwrot na czynniki pierwsze, ale najpierw ty dodaj ach ten francuski do obserwowanych i ucz się ze mną języka miłości, raperów i serów. Ça to to. Va to idzie. Od czasownika aller, czyli iść, jechać. Ça va to idzie. Zanim powstały laboratoria i skomplikowana maszyneria, zdrowie człowieka mierzono przede wszystkim fizjologią, między innymi częstotliwością i jakością posiedzeń na sedesie. Dwójka była uniwersalnym znakiem, że ze zdrowiem delikwenta wszystko picobello. I tak pytanie o sranie stało się uniwersalnym pytaniem o samopoczucie. Jaja, co nie? Nie ma opcji, że zapomnisz o ça va.